W tym roku skończyła się Gra o Tron, zaczął się Wiedźmin. Ja jeszcze nie skończyłem oglądać, więc bardzo proszę bez żadnych spoilerów. Wiemy również, że zakończyła się kolejna faza, która była epickim dziełem, a dokładnie Avengersi, gdzie ginie pewna osoba, nie będę mówił, żeby komuś nie spoilerować. Do tego wszystkiego popy weszły do Lidla i Carrefoura, więc można powiedzieć, że my nerdy wchodzimy coraz bardziej na salony. Ale to wszystko są inne wydarzenia. A jakie wydarzenia były dla świata gier planszowych? Jakie to były wydarzenia dla trolla? Co nam się udało, co nam się nie udało? Akurat o tym nie będę mówił, ale będę mówił o tym, co się udało, jak również o tym, jaki to był czas dla po prostu gier planszowych, czyli takie luźne, zwykłe, proste spojrzenie na rok 2019, tak więc herbaty wasze w dłoń, ewentualnie kawy i zapraszam na podsumowanie 2019 roku, jak zwykle w pokoju mojego teścia kochanego, gdyż jak zwykle w tych okolicach czasowych przebywam daleko, daleko od domu i zostałem dopuszczony do tegoż męskiego królestwa. Tak więc zaczynamy. No dobra, ale do rzeczy. Pamiętacie, jak w poprzednim roku zacząłem? Zacznę tak samo w tym roku, mianowicie powiem, ile w ogóle wszystkie kanały planszówkowe zdobyły widzów, dokładnie ile miały wyświetleń łącznie w sumie wszystkie razem wzięte. I teraz tak, kanały planszówkowe w tym roku, w 2019 łącznie miały wyświetleń 5 200 000, więc można powiedzieć, że jest to nieco mniej niż w poprzednim roku, więc jakieś tam wnioski można było już sobie wysnuć, ale jaki procent z tego obejrzało nas, czyli trolli? I teraz uwaga, z tych 5 200 000 nas trolli oglądaliście ponad 2 miliony. 2 miliony wyświetleń nastukaliśmy my, trolle, po prostu sami, dokładnie 2 miliony 10 tysięcy w zaokrągleniu są to wejścia na nas, czyli daje nam to 38% wszystkich wejść. To są wejścia na nas, na nasze facjaty. Pytaliście w poprzednim roku, kto zajmował kolejne miejsca, więc takie sobie pudło zrobiłem top trójkę, żebyście nie specjalnie musieli się silić w komentarzach. Na drugim miejscu i 26% rynku, jeśli można tak powiedzieć, wyjął Łuki, a 19% wyjął Piotrek z Grania w chmurach i serdecznie wszystkim jak najbardziej gratuluję. No, 38% to jest dużo. Ładni jesteśmy. 2019 rok to nie tylko skok, jeśli chodzi o wyświetlenia, ponieważ tych mieliśmy więcej w stosunku do 2018 roku o 200 tysięcy, ale również skok, jeśli chodzi o liczbę osób, które nas subskrybują. Subskrybuje nas już teraz prawie 35 tysięcy osób, a w tym roku, tylko w tym roku zasubskrybowało nas nowych osób w liczbie 7128. Dzięki. Przy okazji zobaczcie, jaki genialny kubek kupiła mi moja żona. On jest, wiecie, takie temperatura i w ogóle na razie jest coś zimnego, więc nie ma temperatury, ale jak zrobi się temperatura, to będzie widać Ludzika Fallouta. To teraz, tak jak rok temu, powiem Wam, jakie 10 filmów cieszyło się Waszym największym zainteresowaniem. Jak zwykle korzystam z mojej karteczki. Uwaga! Na 10. miejscu była to gra Nemesis. Na 9. nieco już starszy i leciwszy film pod tytułem Workshop Malowanie część pierwsza. Nigdy nie zrobiłem części drugiej, aczkolwiek powstało jeszcze wiele innych filmów workshopowych, ale akurat ta część pierwsza, być może dlatego, że ludzie szukają drugiej, cieszyła się Waszym dużym zainteresowaniem. Na 8. miejscu Blok Ekipa, chyba nasza najpopularniejsza recenzja. Na 7. miejscu bardzo chętnie oglądaliście recenzję gry pod tytułem Descent. Na 6. miejscu najlepsza 50 gier finał 2019. No to zresztą jak zwykle robię ekstremalne zasięgi. Na 5. miejscu top 10 gier Klaudii, co mnie ekstremalnie bardzo, ale to bardzo cieszy, że w tak krótkim czasie żona zrobiła tak świetny materiał, a ja tylko po prostu go złożyłem, ale jego bohaterką była oczywiście Klaudia. Na 4. miejscu była recenzja nowego Talizmana, a dokładnie takiej bardziej dziecięcej wersji. Na 3. miejscu, czyli już jesteśmy na pudle, recenzja gry pod tytułem Władca Pierścieni Podróż przez Śródziemie, którą w tym roku wydało wydawnictwo Rebel. Jakbyście nie wiedzieli, bo rzeczywiście tych gier władcowo-pierścieniowych jest troszeczkę. Na drugim miejscu, co mnie bardzo cieszy, taki film, który wchodzą i widzą osoby, które wchodzą tu po raz pierwszy na Trolla, to był film pod tytułem Od czego zacząć. Więc no proszę, więc taki film wprowadzający też jest dosyć dobry. I na pierwszym miejscu pomysł na prezent 2019. To najchętniej oglądaliście w tym roku. W przerwach między ujęciami będę Wam pokazywał, jakie fajne rzeczy dostałem, a dokładnie takie nerdowskie rzeczy. Patrzcie, od szwagra dostałem bardzo fantastyczne skarpety! I Carlos, to do Ciebie. Jest Flash i jest Green Arrow. <laughs> I jak już wiecie, ja uwielbiam statystykę, tak więc pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, dokładnie więcej rzeczy, ale w tym roku 89% wszystkich wejść na Trolla, czyli z tych 2 milionów 89% sobie wykrójcie, to były wejścia z Polski, ale co nas zainteresowało i to rzeczywiście pokazuje, że robimy się popularni również poza granicami. Oczywiście prawdopodobnie wśród Polonii, no bo jednak język polski nie jest specjalnie modny pewnie poza granicami, raczej się go specjalnie nie uczy, ale 11% to były wejścia spoza granic naszego pięknego państwa. Najwięcej tych wejść wystukaliśmy z Wielkiej Brytanii i z Niemiec, czyli można powiedzieć dwa najpopularniejsze kierunki wyjazdowe Polaków, jeśli chodzi o emigrację, tudzież emigrację po prostu zarobkową. Ale fajnie to wygląda w statystykach, że oglądają cię poza granicami. A co to jest? Zobaczycie w kolejnym przeskoku między ujęciami. To jedziemy dalej ze statystyką. Średnia liczba lajków, które zostawiliście pod filmami, to było 289 lajków na odcinek. Bez względu, czy było to like do góry, czy taki dislike do dołu. Ale najlepiej skciukowanym filmem pod względem takim, wiecie, pozytywnym był to film, moja odpowiedź na film Ignacego odnośnie zasięgu planszówkowych youtuberów, czy rzeczywiście jest to dno. Ten film w ogóle był taki niesamowity, bo ja go nakręciłem tak od po prostu troszkę w emocjach. Nie było praktycznie wydawcy, poza tym, na którego film odpowiadałem, który by mi nie pogratulował tego filmu, nie powiedział, jaka to jest świetna robota, że doskonale się przełożyłem, że jaka statystyka, że o matko i córko.
Fajnie, bo rzeczywiście poczułem się już niekoniecznie jak taka małpa, która się wygłupia przed ekranem, którą bardzo lubię być, to też trzeba przyznać, ale też pokazałem się z innej strony takiego mordercę statystyk. Albo raczej tego, kto morduje statystykami. Ale fajnie. To jest po prostu zarąbista figurka, która sobie tak trzepie głową i na razie myślę, jak ją przymocować w samochodzie, żeby robiła mi właśnie tak. To teraz idziemy do komentarzy. Średnia liczba komentarzy to 83 na film. Najlepiej skomentowany film to film Klaudii, dokładnie ten, gdzie prosiliśmy Was po prostu o komentarze, żeby dzieciaki dostały kasę, ponieważ pojawiła się element charytatywności, o którym za chwilkę więcej będę mówił. Pod tym filmikiem zostawiliście ponad 2000 komentarzy, za co Wam bardzo, ale to bardzo dziękujemy. Ale zachęcam również do aktywności przy innych filmach. Bo wiecie, komentarz, like to po prostu zasięg, a zasięg to są osoby, które dowiadują się o hobby, te, które się dowiedzą, może zagrają, kupią, będziecie po prostu mieli z kim grać. No, to już wiecie, co teraz macie zrobić. Nie. Oh yeah, a to dopiero będzie grane, jak wrócę do domu, ale będzie moc. No to jedziemy do charytatywności. Otóż w tym roku po raz pierwszy tak bardzo mocno otworzyliśmy się na elementy charytatywne i też powiedzieliśmy Wam o pewnych rzeczach, do których jakoś specjalnie się nie przyznajemy. To, że wspieramy domy dziecka, czy jeździmy tam, czy podarowujemy im gry z naszych stoków, które po prostu mamy, czy uczymy po prostu dzieciaki grać, to już od pewnego czasu się przebijało. To, że wpadamy czasami do szpitali i robimy dzieciakom różnego rodzaju jakieś, nie wiem, prezenty, czy znowu jakieś organizujemy granie, to też od pewnego czasu się przebijało, ale w tym momencie postanowiliśmy również zbierać od Was pieniądze właśnie na to, żeby przekazać dzieciakom. I teraz uwaga, udało nam się tych pieniędzy w różnych akcjach zebrać łącznie 16,5 tysiąca, żeby nie było rozliczając się konkretnie z tego, 5 tysięcy udało nam się zebrać filmem Klaudii, gdzie te pieniądze trafiły do dzieciaków z Centrum Zdrowia Dziecka na różnego rodzaju animacje, kiedy te dzieci po prostu musiały zostać przez święta. Co ciekawe, wiecie, że ja też wylądowałem z moją córką i z moją żoną w szpitalu na święta. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Ania okazało się, że ma zapalenie oskrzelików i żeśmy wylądowali w szpitalu i mieliśmy święta w szpitalu. Po prostu o zgrozo, po prostu hipokryzjo historii. No ale dobra, 10 tysięcy udało nam się zebrać na charytatywnej kostce, specjalnie zrobionej kostce po to, żeby zebrać na jedną z fundacji, która wspierała po prostu szkołę, która utraciła finansowanie, a jest to jedna z darmowych szkół, która wspiera rozwój dzieci z problemami ruchowymi. I również na ostatniej kostce też mieliśmy taki malutki punkcik, gdzie można było sobie, wykupując jakiś zwykły, prosty fant, można było wspomóc tę fundację i tam się udało uzbierać 1,5 tysiąca złotych, czyli łącznie 16,5 tysiąca od widzów kanału GTTV powędrowało do dzieciaków. Po prostu dziękuję.
Ale czym byłoby Game Troll TV bez, no właśnie, bez Rzuć Kostką, czyli naszego markowego, zwykłego, już nie takiego prostego konwentu, który my organizujemy. Na konwent średnio na jedną edycję przychodzi ponad 1000 osób. Mieliśmy dwa takie konwenty, przychodzą już osoby, które są starszymi wiarusami tego konwentu, wiedzą, o co w tym wszystkim chodzi, wiedzą, co tam się robi i bardzo się z tego cieszymy. Mimo że ten konwent się coraz bardziej rozrasta i w tym roku się też rozrośnie, ale jeszcze nic nie będę mówił, nie będę uprzedzał faktów jak zwykle. Udało się zachować rodzinną, miłą atmosferę i to piszecie w komentarzach zazwyczaj na pierwszym miejscu po tym, kiedy już się kostka skończy, poskładamy wszystkie stoliki, krzesełka, to piszecie, że jakie to było fajne, jakie to było rodzinne. No bo o to chodzi. Poczekajcie, co się będzie działo w marcu. W tym roku, i oto ostatnia rzecz, która dotyczy już Game Troll TV, udało nam się uruchomić po wielu takich, wiecie, przemyśleniach, perturbacjach i różnych rzeczach, udało nam się uruchomić nasz profil na Patronite, czyli jest to możliwość, gdzie wy, nasi widzowie, możecie nas wspomóc kwotą finansową, jeden z progów i coś z tego progu zawsze będziecie otrzymywali. Było to dla nas o tyle, o ile ważne, że zastanawialiśmy się, czy w ogóle coś takiego ma sens robienie, czy rzeczywiście będziecie chętni. Nagle się okazało, że jak najbardziej jesteście chętni, co nas bardzo, ale to bardzo cieszy. I wiele osób pytało, żeby też naszych patronów, którym bardzo jeszcze raz w tym momencie dziękuję, ale też wiele osób pytało, co dzięki temu osiągnęliśmy. Ja wam powiem tak, osiągnęliśmy to, że przynajmniej, nie wiem, w moim przypadku mogę dużo <laughs> bardziej skoncentrować się na tworzeniu materiałów. Tych materiałów pojawia się, nie wiem, 3-4 razy w tygodniu, więc tych materiałów macie po prostu więcej, ponieważ odeszły mi takie, wiecie, zwykłe, proste myślenie, o matko, wiecie, mam córkę, żonę, czym ja ich nakarmię? Miłością, szacunkiem, oddaniem? No pewnie bym chciał, ale nie do końca. Więc w tym momencie odeszło mi troszkę myślenie, czy muszę wziąć tą chałturę, czy tutaj muszę jeszcze, nie wiem, pójść na jakieś takie dodatkowe zajęcia, czy muszę jakieś korepetycje wziąć. Nie, teraz po prostu tego już nie muszę robić. Po prostu mogę się skoncentrować na pracy w trollu. Tak, to jest praca. No, więc to nam się udało osiągnąć. To jest zarąbiście wielki sukces. To teraz ekstremalny skrót tego, co wydarzyło się również w tym roku i na co my trochę zwróciliśmy uwagę. Właściwie zwróciliśmy chyba nie tylko my, ale chyba i wszyscy. Mianowicie to, że z wielkim hukiem padło, hukiem, ale masz akcent, Piotrze, hukiem, padło wydawnictwo Games Factory. No i można powiedzieć, no spowodowało to różnego rodzaju perturbacje. Niektórzy pracownicy tam gdzieś się pochowali u innych wydawców, ale tak czy inaczej to wydawnictwo padło, pozostawiło po sobie pewnego rodzaju smrodzik w postaci, nie wiem, czy relacji, czy opisu tego, co się wydarzyło, czy w jaki sposób po prostu to wydawnictwo padło, ale no można powiedzieć, że wiele, wiele komentarzy było. My akurat stwierdziliśmy, że od tego się odetniemy, nie będziemy tego komentować. No i co tu? Tak czy inaczej powstało bardzo wiele filmów, coś w stylu, wiecie, cała prawda, co się wydarzyło. Ja mam taki apel, jak ktoś wie, co się wydarzyło, czy co się wydarza w nim wydawnictwie, to fajnie, żeby to napisał wcześniej, niż w momencie, kiedy coś upadnie, a później jest problem. To tylko taka moja sugestia.
W tym roku również zwróciliśmy uwagę na takie problemy na polskim rynku crowdfundingowym. Mianowicie był problem z grą Xobos. Mianowicie okazało się, że osoba, która stoi na czele tego wydawnictwa, no nie do końca zapłaciła za druk, no i były problemy z samą grą jako taką Xobos. Co po niektórzy cały czas czekają na Solar City, co po niektórzy czekają na różnego rodzaju elementy w postaci dodatków do Lords of Hellas. Tak więc no, okazuje się, że tenże rynek nie jest takim bezpiecznym, aczkolwiek starają się, żeby ten rynek był coraz bezpieczniejszy, żeby były jakieś takie gwarancje dla osób wpłacających, więc troszkę się porobiło, trochę smrodu było. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym roku. No i dobra, Piotrze, przecież jest nowy rok, musisz być troszeczkę bardziej pozytywny, przecież wszyscy ludzie kojarzą Ciebie właśnie z tego, że jesteś pozytywny, więc co pozytywnego zauważyłem? Ano, pozytywnie zauważyłem kapitalną, fantastyczną, taką element, reklamę, marketing Dziennika 29. Dziennik 29 to jest takie, wiecie, pewnie wiecie, o co chodzi, ale tak na szybko, to jest taki książeczka, którą otwieramy i przechodzimy sobie różnego rodzaju zagadki, no i to jest taka, nie wiem, książko, zagadka. I co mi się w tym momencie spodobało? Nie sama książka, która oczywiście też teraz ma drugą część, ale spodobało mi się, jak ona była reklamowana, mianowicie, że został wynajęty i oklejony jakiś taki, wiecie, autobus i on stał, nie wiem, w centrum miasta, jeździł po różnych miejscach, czy po uniwersytetach, można było sobie wejść do środka, porozwiązywać jakieś zagadki. No, ten rodzaj reklamy, no wow, no jeszcze czegoś takiego nie było. Oczywiście można to porównać z takim Rebelo samochodem, który też był poobklejany i właściwie otwierał się troszkę tak jak budka z lodami czy z hot dogami i można było sobie pograć, tudzież kupić gry, ale fajnie, że ten segment się rozwija. Tak trzymać. Mam też takie ogólne spostrzeżenie na temat polskiego rynku gier planszowych. Możecie się ze mną zgodzić czy nie, ale tak czy inaczej zachęcam do dyskusji w komentarzach, bo zobaczcie, nie wiem, jakiś rok temu, 2-3 lata temu zauważyliśmy taki to kompletny eksodus wydawców, którzy bardzo szybko uciekli do rynku gier familijnych, tak? No bo to oczywiście się sprzedaje się w supermarketach, sprzedaje się w dyskontach. No to jest taki bardzo fajny kanał dystrybucji, coś czego po prostu wydawcy nie mieli. Jednak okazało się, że sklepy hobbystyczne dla rozbuchanych wydawców to jest jednak za mało. Nie są w stanie utrzymać się, kiedy sprzedaż będzie na tak niskim poziomie. I nagle wszyscy porobili familijki, pouciekali sobie do różnych tam dyskontów, supermarketów czy różnych saloników prasowych i nagle powstała pewnego rodzaju nisza, którą wykorzystał jeden, dwóch wydawców w tym roku, który zobaczył, o, chyba wszyscy idą tam, no to ja pójdę tutaj i nagle co? I wyjął wszystko z rynku. Nie mam pojęcia, czy nie jesteście w stanie wskazać na tego wydawcę, ale zobaczymy, jak wygląda wasza, nie wiem, obserwacja rynku, czy jest podobna do naszej, no ale tak czy inaczej taka tendencja również i pojawiła się i była. Ciekawe, czy to będzie wyglądało tak, że w następnym roku wszyscy z kolei wrócą na ten rynek gier dla graczy, a zostawią familijkę? No nie mam pojęcia. Na razie mówię o czystej obserwacji.
Co też zauważyłem, wydawcy również zaczęli troszeczkę bardziej uważać, jeśli chodzi o wydawanie różnego rodzaju gier. No bo wiecie, my bodajże chyba drugi rok, w tym roku z Klaudią robiłem też taką rzecz, że jeden z takich hubów sprzedażowych, mianowicie firma Muve.pl, zaprosiła nas, żebyśmy zrobili dla nich stream i w trakcie tego streamu opiniowaliśmy gry, które mieli na wyprzedaży. Dzięki temu część ich kupowała. Jakbym wam podał liczbę gier, które w tym momencie sprzedaliśmy, no to rzeczywiście wow, za głowę byście się złapali, a dokładnie nie my żeśmy sprzedali, my po prostu mówiliśmy, czy są to gry dobre, czy złe. Ale wiecie, to były bardzo często gry, które pochodziły jeszcze z 2013, 2014, 2015 roku, czyli można powiedzieć, były takimi bedstockami, które ktoś sobie nadrukował, nie potrafił sprzedać, oddaje, sprzedaje firmie Muve i Muve to sprzedaje po niższych cenach. Dlatego w tym roku i w poprzednim już też było takie jakieś symptomy tego widać, zaczęto ograniczać liczbę drukowanych egzemplarzy, a dokładnie tytułów, i jednak starano się celować, że zanim wydrukuję, mam już miejsce, gdzie sprzedaję, mam już wymyślony jakiś taki zwykły, prosty marketing, dzięki czemu będę mógł się tego szybciej pozbyć. Tak więc dzięki temu mieliśmy troszkę mniej tytułów na polskim rynku, ale te tytuły nieco szybciej, mam przynajmniej taką nadzieję, znikały z rynku, ale ta ostrożność w drukowaniu tychże egzemplarzy spowodowała, że bardzo często mamy jakieś takie niedobory różnych gier, które widać, że jest popyt, no ale nie ma podaży, ponieważ ktoś sobie zamówi tam jakąś tam kolejeczkę sobie zrobi i musi sobie cierpliwie czekać na grę. Tak na przykład było, nie wiem, z wirusem od Trefla Joker Line, który teraz będzie zmieniał się na Muduko. Dobra, ja mam opinię na temat tej nazwy, ale sobie w tym momencie daruję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym roku. Czy również będziemy tacy bardzo ostrożni, czy znowu jednak stwierdzimy, dawaj, wydajemy wszystko jak leci. To tyle, jeśli chodzi o nasze opinie o rynku. Teraz zobaczmy, jakie ewentualnie będziemy mieli plany. Słuchajcie, w tym roku Troll obchodzi swoje dziesięciolecie. Dokładnie 10 lat temu, w 2010 roku, czyli dekadę temu założyłem kanał Game Troll TV i naprawdę nigdy sobie nie zdawałem sprawy, że będę tyle, tyle lat to robił i że to się w ogóle będzie rozwijało i że jednak wpłynie, i to chyba akcentują już też zdecydowana większość wydawców, i wpłyniemy na rozwój planszówek w Polsce jako takich. Ja to po prostu robiłem kompletnie hobbystycznie. Mówiłem wam już to kiedyś, czy na różnych wywiadach, których udzielam, że właściwie ja nagrywałem na początku te filmiki, dlatego, bo sam zapominałem zasad i po prostu robiłem je w dużej części dla siebie i nagle okazało się, że ludzie chcą to oglądać. Tych takich moich pierwszych filmików w ogóle nie ma w internecie. Pierwsza recenzja to jest The Day of Fallout, więc może z okazji dziesięciolecia znajdę gdzieś tą grę The Day of Fallout i zrobię jej jeszcze jedną recenzję, żeby zobaczyć, jak bardzo mocno się zmieniło. W ogóle ten budynek, gdzie to kręciłem, został zburzony niestety i go po prostu już nie ma. No ale dobra, to już jakieś tam sentymentalne pierdoły. W tym roku będziemy obchodzili dziesięciolecie, w tym roku również zostanie oddane, nawet Chwilę przed tym nagraniem, z jakieś, nie wiem, 2 godzinki temu rozmawiałem z osobami, które projektują, no właśnie, co projektują? Projektują nasze studio nagraniowe, które naprawdę będzie tak kompletnie wypaśne, że nigdy sobie nie zdawałem sprawy, że takie studio może być. I to również jest i będzie finansowane z tego, co otrzymujemy na Patronite, więc jeśli ktoś by chciał nas pomóc na Patronite i żeby to studio było jeszcze bardziej wypaśne, to jak najbardziej serdecznie zapraszam. Linka macie w opisie, ale tenże rok będzie właśnie stał pod znakiem dziesięciolecia Trolla i tego, że otwieramy studio i naprawdę praktycznie wszystko na Trollu się zmieni. Tylko my będziemy tacy sami, jeśli jeszcze bardziej przystojni i jak zwykle dla Was gadający o planszówkach. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam dobrego, nowego 2020 roku. Trzymajcie się. Hej!